Witamy Was, kochani, w kolejnym odcinku, w którym to zmierzymy się z zupełnie nowym światem Style Showdown Dress to Impress. Jak poradzimy sobie dzisiaj?
No właśnie, nowy serwer, nowe zasady, nowy zupełnie pokaz, eliminacje przede wszystkim. No mi ostatnio, jak za pierwszym razem grałam, nie udało się dojść za daleko, zostałam wyeliminowana, ale zobaczymy, jak teraz nam pójdzie.
Mi się udało, nie wiem jakim cudem, słuchajcie, byłam w totalnym szoku i w mega emocjach, jak zobaczyłam się na końcu, na podsumowaniu, że wygrałam cały pokaz. Mega mi się to podobało, mam nadzieję, że dzisiaj Sylwia będzie w stanie tego doświadczyć, bo to było coś niesamowitego.
Lecimy, zaczynamy, 3, 2, 1, Wikingowie. Nie, no nie wierzę. Oh my god, jakie to jest trudne, normalnie cosplay, my musimy się przebrać, a nie ubrać.
Dramat, ja tutaj kompletnie nie wiem, jak tu jest taka okrojona ilość strojów, w ogóle w co iść, w jaki make-up, w jaką fryzurę, na pewno zrobię sobie jakieś warkocze, ale co dalej?
No właśnie, no właśnie, co by tutaj wybrać? Wbijam tutaj. Która fryzurka? Takie dwie kitki? Nie, zdecydowanie nie pasują. To jest fajne, to fajnie pasuje. Zjadę sobie nieco w dół troszeczkę do tych innych propozycji, ale ja nie mam pojęcia, jaką fryzurę mają wikingowie. Jestem mega ciekawa za to, jakie stroje nam tutaj zaproponowali, co my tam mamy. Ja tutaj nie widzę nic od wikinga.
No i to jest najgorsze, że będziemy musiały same kombinować. O nie! Wybrałam fajną fryzurę i ją usunęłam przez przypadek. O, dobra, jest, wróciłam do niej. Ale mam tylko 2 minuty, a ja dopiero mam fryzurę i make-up.
Ale nie jest takie łatwe, wbrew pozorom to jest mega, ale to mega trudne. Tutaj na środku są fajne ubrania, ale one są VIP-owskie, więc ja tam nawet nie zaglądam. Co by tutaj wziąć? Co by tutaj wziąć? Może to? Nie, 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 to też VIP-owskie, to tego też nie mogę. Nie mogę nic tutaj na górę wymyśleć. Może coś takiego, tylko bym musiała tutaj zmienić sobie kolor tego, skopiować do tego kolejnego elementu, ale czy to będzie pasować?
Ja tutaj po prostu tak szaleję teraz, że jestem w ciężkim szoku, że ja coś takiego ubrałam. Nic do siebie nie pasuje i jestem przekonana, że ja odpadnę już chyba na pierwszym, słuchajcie, wyborze. Dramat! Nic mi tutaj nie podoba się!
A, nie wiem, co na górę ubrać. Gdzie tutaj jest jakiś taki t-shirt, coś takiego, jakieś falbanki, może coś takiego. Ja w sumie chciałam taki jakiś płaszcz ubrać, ale ten płaszcz to chyba mi tutaj nie pasuje do tego wikinga. No nie, nie wierzę.
No tutaj nie będzie łatwo, słuchajcie, naprawdę nie będzie łatwo. Ja coś tutaj wymyśliłam, bardziej w takim męskim stylu, ale jednak ubiorę jakąś minimalną biżuterię, no bo mam typowy make-up taki, słuchajcie, modowy i włosy raczej też. Może kolor skóry trochę mi tutaj nie pasuje.
Nie, no dobra, ja już nic innego nie wymyślę. To bardziej mi pasuje na, słuchajcie, jakiegoś... No jak się nazywa ten, co dyryguje? O, dyrygenta niż wikinga. No ale tutaj nic innego nie ma.
Mi tutaj bardziej wyszedł jakiś chyba cowboy. Tak to bardziej mi wygląda.
Trudno, mamy 15 sekund, ja już nic innego nie wymyślę. Trudno, pójdę tak jak jestem.
Jest problem, nie mam butów. A, zapomniałam o butach! Co by tutaj ubrać? To te buty ewidentnie tutaj będą pasować. Nawet nie muszę zmieniać koloru. Dobra. Czy to jest wiking? Nie wydaje mi się.
No, ja też totalnie nie wyglądam na wikinga. Trudno, idziemy w pokazie.
No idziemy w pokazie i nie musimy się tutaj oceniać. No nie, no zobacz na to. Ja nie mogę, jakie to jest ładne. No to jest wiking.
No ale skąd ona to wzięła? Ja tam nie widziałam takich rzeczy, ale kolory tutaj zrobiły robotę. Teraz idę ja, ale w ogóle jak te kolory tu dziwnie wyglądają, przecież to było zielone, halo!
O wow, ale styluwa, ale żeś wymyśliła, dziewczyno.
Pocisnęłam, ale nie podoba mi się. O, tutaj chociaż Sylwia kolorystycznie zagrała ładnie. No pięknie to wygląda.
No nie wiem, bardziej taki dziki zachód niż wikingowie, bardziej Ameryka niż jakaś Dania chyba, czy też Norwegia, ale no tutaj też coś podobne.
Ej, ta jest bardzo podobna do tej pierwszej. Chyba ktoś się podglądał. Ej, jak szybko! Tylko 4 osoby.
No właśnie, a teraz czas na głosowanie. Wybieramy co, trzy najlepsze czy dwie? Zaraz się tutaj wszystkiego dowiemy.
Wydaje mi się, że dwie, jak tak mało nas jest. Nie, 5 osób jest.
Dobra, wybieramy, głosujemy. Najpierw szukam ciebie. Gdzie ty jesteś? Tutaj jesteś. Dostajesz ode mnie oczywiście gwiazdkę. Teraz muszę wybrać, nie no, ta stylizacja mi się podoba. Moja to taka biedna, nie zdążyłam tych kolorów zmienić.
Ej, tylko na jedną głosujemy tutaj.
No właśnie, też teraz widzę, że zagłosowałam na drugą, ale to nie, to się tak nie da. No okej, no to masz głos ode mnie.
A ty masz głos ode mnie, no nie ma innego wyjścia. Ej, w ogóle tu za każdym razem jest wszystko inaczej, o co tu chodzi?
O co chodzi? Tutaj są jakieś dwie stylizacje, one teraz ze sobą walczą? Co jest grane? Jakie to jest dziwne.
O nie, po prostu tego się nie spodziewałam. W ogóle już samo to, że głosowałyśmy tylko na jedną osobę. Teraz one tutaj jakieś pozy, słuchajcie, strzelają, niezłe, ale co z nami?
No właśnie, czy my też będziemy tak walczyć zaraz? Takie dziwne rzeczy robić. Nie wiem, czy mi się to uda. Czy my już odpadłyśmy? Czy to jest pojedynek jedna na jedną?
Nie sądzę, no nic tam nie mówiła ta przewodnicząca prowadząca o tym, żebyśmy się pożegnały.
Ona tutaj na środku wygląda jak Joanna Krupa z Top Model. Ona tutaj wszystkim decyduje, eliminuje, ocenia pewnie. Ja się jej trochę boję.
Dobra, czyli to były dwie osoby, które otrzymały najmniejszą ilość głosów i one walczyły o przetrwanie i właśnie wyeliminowała tą, co przegrała. A my, moja droga, z tym naszym westernem idziemy dalej.
No właśnie widzę, woo, udało się, jesteśmy, jesteśmy.
Czy to już będzie grande finale, jak my jesteśmy tylko w trójkę?
Na pewno musi być jakiś wielki finał. No dobra, piękne logo nowe Dress to Impress, pięknie ono wygląda. Dajcie nam teraz pokaz, chciałam powiedzieć, ale tu jest coś innego.
Tu chyba nie będziemy już miały okazji się przebierać. Wydaje mi się, że my po prostu teraz będziemy wybierane na podium. Niemożliwe, ja znowu dostałam największą ilość głosów?
No dobra, czyli to już jest koniec. Zrobiłyśmy tylko ile stylizacji? Dwie stylizacje, tak? I to już jest koniec i na tym westernie kończymy i z tego wynika, że ty masz miejsce pierwsze, tutaj ma drugie miejsce, a ja mam miejsce numer 3, czyli no fuksem mi się tam udało załapać.
Na to wygląda. No, powiem Ci szczerze, że nie spodziewałam się, że tak ekspresowo to się skończy. W ogóle ta walka kogucia przed chwilą, którą widziałyśmy, totalnie to wszystko tutaj było zmienione niż w poprzednim odcinku. Ale jestem ciekawa, czy tu się coś jeszcze zadzieje, czy po prostu będzie podsumowanie?
The winner, the winner! Uwaga, uwaga, kto wygrał, kto wygrał, kto wygrał?
A, jednak ja! Oj, znowu coś wygrałam! <gasps> Jaka piękna stylizacja na głowę! O, wow!
No nie, ja już drugi raz tutaj próbuję coś zdobyć, tak bardzo bym chciała jakieś mieć tutaj dodatki, a może też coś zdobędę, bo byłam w tym finale. Nie, niczego mi tutaj nie pokazuje.
Dobra, ja idę, słuchajcie, do normalnego serwera i chcę zobaczyć, czy ja w ogóle mam te dodatki i czy ja mogę z nich skorzystać.
Zazdroszczę ci! Ty już masz chyba całą garderobę tych wszystkich dodatków. Ja niczego nie wygrałam, pomimo tego, że dwa razy brałam udział w tych całych rozgrywkach.
Myślę, że jeszcze nie raz będzie okazja, żebyś tam zagrała. Tak, słuchajcie, weszłam właśnie do garderoby i zobaczcie to. Mam jakąś ozdobę na głowę. Ej, myślałam, że to są pakiety strojów, a to są pojedyncze dodatki. I takie rękawki. Ej, chyba je teraz wykorzystam, słuchajcie, w tej stylizacji retro. One są genialne po prostu.
No właśnie, bo tematem jest teraz retro. Jeżeli chcecie zobaczyć nasze kolejne zmagania z tym nowym serwerem, gdzie gramy, to koniecznie czekajcie na kolejne odcinki. A teraz zobaczycie nas w takim zwykłym pokazie, bo ja chcę zobaczyć te nowe stylizacje Iski.
No tutaj zobaczysz rękawki, bo ta ozdoba na głowę tutaj nie pasuje. Tutaj musiałby być bardziej kontrowersyjny temat pokazu. Ale zobaczysz rękawki, które pięknie mi się tutaj wpasują, z takim puszkiem, słuchajcie. Ale co tutaj założyć? Ej, teraz się trzeba znowu odnaleźć w tej starej naszej garderobie.
Retro styl, retro, retro. Co tutaj może być takie retro? Już mam tutaj na oku jedną fajną rzecz. Ale no sama nie wiem. A może pójdę w spodnie? Ja zawsze jakieś sukienki, spódniczki ubieram, a teraz poszukamy spodni.
Tak, to może być bardzo dobry pomysł. Ja teraz, słuchajcie, trochę chyba zaszaleję.
I spróbuję zmienić to wszystko kolorystycznie, ale nie, bo jak ubiorę to, to zasłonią mi się te rękawki, więc muszę dać coś innego na górę. Coś takiego na ramionczkach najlepiej. Ajajaj, ciężko będzie to wystylizować.
Wcale nie jest takie łatwe, ale ja tutaj sobie poszłam o w coś takiego. Nie, no nie podoba mi się. Chyba jednak powinnam ubrać coś innego. Ej, pogubiłam się tutaj w tym wszystkim.
Ja teraz też się pogubiłam, bo tam w tym Style Showdown wszystko było inaczej. A!
Dobra, idę w zupełnie inny strój. Ubrałam sobie spódniczkę, tylko zmienię sobie teraz jakiś wzór. Czy to jakieś paski? I chciałabym jakąś kratkę. Kratkę, gdzie tutaj może być coś takiego.
No nie wierzę. Powiedziałaś o kratce, a ja właśnie sobie taką kratkę zrobiłam. <laughs>
Czy ty wziąłeś tę kratkę z samej góry tam?
Tak, właśnie ta mi się najbardziej spodobała.
No dobra, to ja wybieram coś innego. Do tego jeszcze jakaś taka koszuleczka.
Nie! Dlaczego? Możemy razem zawalczyć o taki piękny outfit w kratkę. No proszę, nie zmieniaj go.
Tam już zmieniłam, przestań. Co mi tutaj mówisz, jak chcę mieć swój, zobaczcie, outfit, poszłam w outfit czerwony, to mi się jakoś tak kojarzy z tym retro stylem. Do tego jeszcze przydałoby się jakiś gadżet, coś na głowę, jakaś ozdoba.
Ja też właśnie się zastanawiam nad gadżetami, ale na razie ubrałam sobie, słuchajcie, okulary. Wydaje mi się, że one fajnie tutaj pasują, ale musiałabym sobie zmienić górę tych moich puszków w jakiś inny kolor. Ej, co ja tutaj teraz zmieniłam? O, nie, nie, to nie tak ma wyglądać. O nie, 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 o nie, to trzeba cofnąć. Właśnie chciałam sobie zmienić kolor paznokci, a zorientowałam się, że te moje rękawice też zasłaniają mi palce, więc to kompletnie nie ma sensu. I ja już chyba jestem gotowa, mamy jeszcze minutę 45 sekund, więc nie będę już tutaj kombinować. Idę sobie spokojnie poczekać do garderoby.
No właśnie, a propos paznokci, no to właśnie też na nich sobie usiadłam i zrobiłam przepiękne, takie czerwone.
Dobra, moi kochani, końcówka 5, 4, 3, 2, 1 i przed nami wielki pokaz stylizacji retro.
No jestem ciekawa, co tutaj zostało wymyślone. To nie jest retro, to mi się zdecydowanie nie podoba. To jest jakiś glamour. Nie, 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 nie podoba mi się.
Wyciągnęłaś mi słowo glamour z ust, ewidentnie kogoś tutaj za bardzo poniosło. O, idzie Sylwia i jest kratka. I właśnie chciałam powiedzieć, że styl retro głównie kojarzy mi się z kratką, kolorem czerwonym, brązowym. Nie wiem, czy masz takie same odczucia?
Dokładnie, mam takie same i ja tutaj poszłam sobie w kolor czerwony. Ej, fajnie nawet to teraz wygląda, jak tak patrzę.
Ale właśnie widzę, że ta kratka jest zupełnie inna, znacznie ładniejsza od tej, co ja ją wybrałam. Ej, tutaj też fajne kolorowe retro. Takie disco retro.
Disco retro i mega mi się to podoba. Fajnie, fajnie. Takie lata 80.
O, idę ja i moja kratka.
O, proszę bardzo, proszę bardzo, ale to czadowo wygląda. Ej, mega, ode mnie oczywiście masz 5 gwiazdek.
I teraz zobacz te rękawice piękne do samego końca, z takim puszkiem, one mi uzupełnią wiele stylizacji.
Pięknie, pięknie to wygląda. Jeszcze w ogóle, że to jest tak kolorystycznie dobrane, to wygląda idealnie.
O właśnie, chciałam ubrać ten kożuszek, fartuszek, bo też by mi pasował, ale niestety zakryłby te rękawki, więc z niego zrezygnowałam. Zaraz zobaczymy, czy inni docenią nasz styl retro. <gasps> Jest! Mamy naszą kratkę na podium! Brawo, Sylwia!
No w końcu coś wygrałam, w końcu coś zdobyłam, ale słuchaj, tutaj konkurencja była dosyć duża, no bo tutaj też po 17 gwiazdek miały i jednak ten czerwony kolor wygrał. No dobra, dzięki wielkie, kochani, że byliście razem z nami.
Dajcie koniecznie znać, co chcecie zobaczyć w kolejnych odcinkach Dress to Impress. Do zobaczenia! Pa!